Myślisz, że wiesz wszystko o tym, jak chronić swój wewnętrzny spokój. Pomyśl jeszcze raz. Jeśli naprawdę jesteś sprytny, nie zdradzaj tych siedem rzeczy nikomu. Wielu z nas, w poszukiwaniu aprobaty i połączenia, ujawnia szczegóły, które narażają nas na osądy i negatywne energie. Ile razy powiedziałeś coś, czego później głęboko żałowałeś? Uważaj. Twoje słowa mogą stać się bronią w ustach innych ludzi. I jeszcze jedno. To, co zdradzasz, może wzbudzić zazdrość, złośliwe komentarze, a nawet niepotrzebne krytyki, które niszczą cię od środka, ranią cię i sprawiają, że zaczynasz wątpić we własne możliwości. Wtedy przychodzi ten żal, ta autokrytyka. Dlaczego nie zachowałem tego dla siebie? No właśnie, kto tego nie doświadczył, prawda? Ale jest rozwiązanie. Stara mądrość, która jest całkowicie aktualna. Dzielenie się zbyt wiele może być fatalnym błędem. Czy sabotujesz własną harmonię osobistą, ujawniając sekrety, które powinny pozostać ukryte? Przygotuj się na ponowną ocenę swoich działań i odkrycie niewygodnej prawdy. Teraz nadszedł czas, abyś przemyślał, co i z kim dzielisz się swoimi tajemnicami. Może to wydawać się sprzeczne, ale zachowanie pewnych tajemnic pod kluczem jest niezbędne, abyś miał spokój, utrzymał fokus na celu i nie rozpraszał się niepotrzebnymi konfliktami. Nie chodzi o ukrywanie, lecz ochronę i zachowanie swojej energii. Wyobraź sobie, ile problemów rodzinnych i osobistych możesz uniknąć, zachowując pewne informacje tylko dla siebie. Dyskrecja to potężna strategia w dążeniu do wewnętrznego spokoju, jak naucza nas mądrość buddyjska. Przygotuj się na transformację. Małe zmiany w sposobie, w jaki obchodzisz się ze swoimi sekretami, mogą przynieść niewy spokój. Zostań ze mną do końca i naucz się stosować nauki buddyjskie w swoim codziennym życiu, chroniąc swój wewnętrzny spokój przed zewnętrznymi wpływami. Czy jesteś gotowy zmierzyć się z tym, gdzie popełniasz błędy? Teraz dowiesz się, jakie sekrety powinieneś zachować dla siebie i jak to może zmienić twoje życie na lepsze. Kiedy masz plan lub cel, lepiej zachować to dla siebie. Mówienie innym może przyciągać negatywne opinie, które mogą zakłócić twój postęp. Pomyśl o tym przyjacielu, który zawsze krytykuje lub udziela niepotrzebnych rad. Czasem lepiej działać w ciszy i pokazać końcowy rezultat. To pomaga utrzymać dobrą energię i unikać porównań, które mogą nas zdemotywować. Pamiętaj, cisza jest potężną bronią, która chroni nasze marzenia i ambicje. Oprócz ochrony przed zewnętrznymi opiniami, zachowanie planów w tajemnicy pomaga uniknąć niepotrzebnych porównań. Wyobraź sobie, że planujesz otworzyć biznes. Dzielenie się tym może prowadzić do porównań z innymi przedsiębiorcami, co może wzbudzać niepewność i wątpliwości. To może zniweczyć twój obiecujący projekt. Zaczynasz wątpić w siebie, wymyślasz wymówki, żeby nie kontynuować, porównujesz swoje cele z celami innych i myślisz, że są nieosiągalne. I wiesz, co się dzieje.
Paraliżujesz się, myślisz za dużo, analizujesz z obawą i pozwalasz, aby to cię pokonało. Nie rób tego. Dyskrecja to cnota. Naucz się jej używać na swoją korzyść. Chroń swoją umysł i życie przed tymi destrukcyjnymi wpływami zewnętrznymi. Innym ważnym punktem jest to, że utrzymując swoje cele w tajemnicy, chronisz się przed negatywnymi energiami, które mogą wynikać z zazdrości lub osądu. Kiedy ktoś ogłasza swoje zamiary, inni mogą odczuwać zazdrość lub próbować podważyć twoje wysiłki. Bądź dyskretny w kwestii swoich planów i chroń swoją energię, motywację, determinację i działaj bez przeszkód. To jest bardzo cenne i możesz to zastosować w codziennym życiu, unikając osobistych konfliktów i utrzymując fokus na swoich celach, które są teraz chronione. Innym wielkim błędem jest mówienie o problemach rodzinnych lub osobistych. Wyobraź sobie, że opowiadasz o problemie między rodzeństwem komuś spoza rodziny. To może stać się wielką plotką i jeszcze bardziej zwiększyć napięcie. Znacznie bardziej inteligentne jest rozwiązywanie tych kwestii w domu z dyskrecją. Twoje problemy są twoje i to ty powinieneś je rozwiązywać. Jaka jest korzyść z wciągania innych ludzi w tę konfuzję? Czy mogą to rozwiązać za ciebie? Czy tylko przyniosą ci więcej bólu głowy? Pomyśl jasno. Rozwiąż to z tym, z kim powinno być rozwiązane i unikaj niepotrzebnych osądów i krytyki. Kiedy jesteś dyskretny w radzeniu sobie z problemami rodzinnymi, unikasz eskalacji tych konfliktów. Dzielenie się swoimi trudnościami może prowadzić do błędnej interpretacji przez inną osobę, co tworzy jeszcze więcej nieporozumień i negatywnej energii. Zamiast tego, zachowaj swoją prywatność i rozwiąż konflikt w środowisku, gdzie można osiągnąć bardziej spokojne rozwiązanie. Innym powszechnym przykładem są problemy małżeńskie. W obliczu tych trudności wielu dyskutuje te kwestie z przyjaciółmi lub kolegami. Nie rób tego. To działanie naraża twojego małżonka na osądy, prowadzi do nieodpowiednich rad i zwiększa konflikt. Jeśli szukasz harmonii w swoim związku, znajdź rozwiązania w jego obrębie. To nie tylko zachowuje prywatność pary, ale także wzmacnia więzi emocjonalne poprzez bardziej refleksyjne i współczujące podejście. Może nie wiesz, jak to zrobić, prawda? Buddyzm mówi o ciszy, odnalezieniu swojej esencji. W końcu, jak możesz zrozumieć drugiego, jeśli nie rozumiesz siebie? Medytacja jest tutaj ważnym narzędziem. Uspokaja duszę, to twój moment spokoju, harmonii i samopoznania. Jasność, którą osiągasz dzięki tej praktyce, prowadzi cię do działania z większą mądrością w radzeniu sobie z konfliktami. A dodatkowo zauważysz niesamowitą kontrolę nad sobą, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Innym ważnym tematem, który powinien być zachowany w tajemnicy, są nasze akty dobroci. Pomaganie komuś bez oczekiwania na jakiekolwiek uznanie to prawdziwa esencja tego aktu.
Opowiadanie wszem i wobec o wszystkim, co robisz dla innych, może brzmieć jak arogancja i potrzeba zaspokojenia swojego próżnego ego. Miłość nie jest egoistyczna i nie potrzebuje oklasków. Tak samo jest z aktami dobroci. Jeśli myślisz o darowiznie, zrób to bez ogłaszania. To utrzymuje pokorę i czystość intencji. Dodatkowo, ta dyskrecja chroni cię przed osądami i przyszłymi oczekiwaniami. Wyobraź sobie, że pomagasz przyjacielowi w trudnej sytuacji finansowej i ujawnienie tego publicznie może sprawić, że inni zaczną oczekiwać lub wymagać tego samego od ciebie, a nawet poczuć się urażeni, że pomogłeś komuś innemu, a nie imienia. To jest bardzo skomplikowane i może wywołać duży problem. Niewątpliwie zbędny, trzeba to podkreślić. Twoja dobroć powinna pochodzić z serca, a nie z wymogu. Presja wynikająca z tego, że nie zachowałeś milczenia, może cię pochłonąć w poczuciu winy, a nawet w gniewie, zwłaszcza gdy nie jesteś już w stanie pomagać na warunkach, których oczekują inni. Pamiętaj, dobroć nie jest obowiązkiem. Zachowaj ciszę. Opowiadanie o swoich dobrych uczynkach wszystkim jest potrzebą twojego próżnego ego. Zlikwiduj swoje ego i praktykuj dystans i altruizm. Pomagając, nie szukaj uznania, bądź hojny i współczujący. Nie używaj swojej dobroci jako podpory, aby poczuć się lepiej. Twoja miłość powinna być na szczycie, a nie twoje egoistyczne ja. Połącz się z duchowością, lepiej poznaj siebie, spójrz w głąb siebie i przeanalizuj wszystkie swoje motywacje. Będziesz miał dużo większą jasność co do swoich powodów. Czy to z miłości, czy z ego? Będziesz znać odpowiedź. Buda w całej swojej mądrości zostawił nam podstawową zasadę. Praktykuj hojność serca, nie szukając pochwał, koncentrując się jedynie na dobru, które czynisz. A teraz, czy dużo mówisz o swoich finansowych osiągnięciach? Mówienie o pieniądzach może przynieść szereg problemów. Kiedy ujawniamy naszą sytuację finansową, zazdrość i nieporozumienia pojawiają się jak chwasty. Wyobraź sobie, że opowiadasz o podwyżce. To może wzbudzić zazdrość i stworzyć klimat nieufności wśród przyjaciół i kolegów. Zachowaj te informacje dla siebie. To sposób na ochronę swojej stabilności, unikanie pochopnych osądów. Ponadto, dyskrecja w kwestii pieniędzy chroni cię przed niechcianymi oczekiwaniami, jakie inni mogą mieć wobec ciebie. Załóżmy, że mówisz, że kupiłeś nowy samochód. To może prowadzić do porównań i negatywnych komentarzy, wpływając na twoje relacje osobiste. Nie wspominając, że zachowując tajemnicę o swoich dochodach, unikasz presji, by wydawać więcej lub żyć zgodnie z standardami innych. Prostota i zadowolenie są kluczami do wewnętrznego spokoju i finansowej stabilności. Dlatego, mówiąc mniej o swoich materialnych osiągnięciach, utrzymujesz spokojniejsze otoczenie. Prywatność w finansach pozwala na bardziej świadome zarządzanie, zgodne z twoimi wartościami i celami. Bez wpływu cudzych opinii podejmujesz decyzje finansowe z większą jasnością i skupieniem.
Na przykład, planując podróż lub inwestując w edukację bez mówienia o tym wszystkim, unikasz ingerencji innych w twoje priorytety. A wiesz, co jest najlepsze? Unikasz niepotrzebnych porównań, które tylko zwiększają niepewność. Chroń swoją sytuację finansową i promuj bezpieczeństwo i spokój w swoim życiu. A twoje marzenia, twoje pragnienie pomocy komuś, jakiejś sprawie, organizacji. Każdy o tym wie. Może to być pułapka, jeśli nie będziemy ostrożni. Mówienie o tym, co zamierzasz zrobić dobrego, może wzbudzać zazdrość, krytykę, rozmowy, a nawet rady od tych, którzy nigdy nie osiągnęli tego, co chcesz osiągnąć. Realizuj swoje działania w ciszy i spontanicznie. Pomyśl o sadzeniu drzew w społeczności bez mówienia o tym nikomu. W ten sposób działanie staje się autentyczne i wolne od zewnętrznych osądów. Najlepsze działania pochodzą z czystego serca, bez szukania zewnętrznej akceptacji. Działanie dobroci w sposób dyskretny zwiększa autentyczność aktu. Bez potrzeby akceptacji skupiasz się na czystej intencji pomagania. Wyobraź sobie, że postanawiasz posadzić drzewa lokalnie. Jeśli to zrobisz bez rozgłosu, twoja dobroć staje się integralna, wolna od oczekiwań i osądów. Działając w ten sposób, twoje dobre uczynki stają się naturalne i szczere, odzwierciedlając autentyczne pragnienie czynienia dobra. Utrzymywanie swoich dobrych uczynków w tajemnicy chroni cię przed zewnętrznymi wpływami, które mogą odwrócić twój cel. Kiedy ogłaszamy swoje intencje, presja ich realizacji może przekształcić altruistyczny gest w obowiązek. To kompromituje twój wewnętrzny spokój i osobistą harmonię. Działanie bez ogłaszania swoich intencji pozwala ci skupić się na swoich celach, promując dobre uczynki w sposób szczery i spontaniczny, bez potrzeby zewnętrznej aprobaty. Innym ważnym tematem, który zasługuje na dyskrecję, są nasze przekonania. Dzieląc się przekonaniami i osobistymi opiniami, zwłaszcza tymi bardziej kontrowersyjnymi, możemy wywoływać niepotrzebne dyskusje i konflikty. Wybieraj starannie, kiedy i gdzie mówić o tych delikatnych sprawach. Wyobraź sobie wyrażenie mocnej opinii na temat polityki w pracy. To może wywołać dyskomfort i podzielić kolegów, tworząc napiętą atmosferę. Dyskrecja w przekonaniach pomaga utrzymać pokój i harmonię w relacjach. Bądź selektywny w kwestii tego, co i z kim się dzielisz. Utrzymywanie pewnych przekonań w tajemnicy chroni nas przed pochopnymi osądami i niepotrzebnymi trudnościami. Ujawnienie osobistego przekonania może prowadzić do krytyki i konfliktów, które generują negatywną energię. Jeśli praktykujesz niekonwencjonalną duchowość, dzielenie się tym w kręgu społecznym, który tego nie rozumie lub nie akceptuje, może prowadzić do nieporozumień i oddalenia.
Wybór odpowiedniego momentu na dzielenie się przekonaniami robi wielką różnicę w zachowaniu harmonii w relacjach. Zamiast otwarcie ujawniać wszystkie swoje przekonania, obserwuj kontekst i gotowość otoczenia. Na przykład, dyskutując o duchowości, rób to w grupie, która ceni te rozmowy, unikając konfliktów i promując szanujący dialog. Takie podejście chroni twój wewnętrzny spokój i tworzy przestrzeń, w której twoje przekonania mogą być zrozumiane i szanowane bez wywoływania spięć. Dyskutowanie konfliktów i trzymanie uraz publicznie tylko pogarsza sytuację, intensyfikuje problem. Rozwiązuj te problemy prywatnie lub po prostu je odpuść. Mówienie o nieporozumieniu z przyjacielem innym ludziom tylko zwiększa negatywność i dystans między wami. Rozwiązywanie konfliktów z dyskrecją zachowuje osobistą harmonię i chroni twoje relacje. Trzymanie uraz niszczy naszą pozytywną energię, więc praktykuj przebaczenie, idź naprzód z lekkością. Praktykuj przebaczenie i empatię, uwalniając urazy, idąc naprzód. Jeśli masz stary konflikt z kolegą z pracy, członkiem rodziny lub przyjacielem, zamiast przypominać sobie i podsycać urazę, znajdź moment refleksji, może przez medytację, aby znaleźć wewnętrzny spokój i uwolnić te negatywne uczucia. Pamiętaj, że nienawiść i uraza to trucizny, które sam spożywasz. Uwolnij się od tego zła. Kiedy wybaczasz, nie robisz tego dla drugiej osoby, ale dla siebie. Ta praktyka nie tylko przynosi ulgę sercu, ale także otwiera przestrzeń dla nowych, pozytywnych energii. Radzenie sobie z konfliktami prywatnie sprzyja bardziej skutecznemu i szanującemu rozwiązaniu. Unikanie publicznych dyskusji uniemożliwia innym zaangażowanie się i zwiększenie napięcia. Para, która rozwiązuje swoje różnice prywatnie, na przykład, chroni związek przed zewnętrznymi wpływami i sprzyja bardziej szczerej i otwartej komunikacji. Stosowanie tego podejścia w prywatnych konfliktach utrzymuje pokój i harmonię w codziennym życiu, zachowując szacunek, intymność w relacjach. Teraz, gdy odkryłeś te potężne sekrety, czas zastosować je w swoim życiu. Jak możesz dziś zacząć chronić swój wewnętrzny spokój? Może zacznij od wyboru jednej z tych dziedzin i bądź bardziej dyskretny na jej temat. Może zachować swoje osobiste plany i cele w tajemnicy lub radzić sobie z problemami rodzinnymi w bardziej prywatny sposób. Pamiętaj, prawdziwa siła pochodzi z wewnątrz, a dyskrecja to sposób na zachowanie tej siły. Czy myślałeś kiedyś, ile konfliktów i negatywnej energii możesz uniknąć, zachowując pewne rzeczy dla siebie? Spróbuj tej praktyki i obserwuj zmiany w swojej osobistej harmonii i wewnętrznym spokoju. Wypróbuj i zobacz, jak małe zmiany w sposobie dzielenia się informacjami mogą przekształcić twoje relacje i życie.
I oczywiście, podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami i wyzwaniami z tą praktyką. Twoja podróż może zainspirować innych do poszukiwania tego samego pokoju i równowagi. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz nadal się uczyć, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Mamy jeszcze wiele do przekazania, a Ty nie będziesz chciał przegapić żadnego szczegółu. Razem wyruszamy w podróż samopoznania i osobistego rozwoju. Do zobaczenia w następnym filmie i pamiętaj, ochrona swojego wewnętrznego spokoju to pierwszy krok do bardziej harmonijnego i szczęśliwego życia.